Witam was wszystkich serdecznie na moim kanale. Z tej strony Salamander. Oczywiście standardowo e, filmik. O co ja mógłbym inaczej zrobić na kanał. Tak więc trening. Trening zawodników. I zaczniemy sobie trochę inaczej, bo miałem tutaj go już podszkolić, a gdzieś mi uciekł. Jest jeden, drugi, dobra. To może coś z tego. Uuu, hu, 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 pięćdziesiąt dziewięć tysięcy, nieźle go wyszapłeś. Full, full. Uuu, to nieźle, nieźle, nieźle. No dobra, słuchajcie, no to teraz już wracamy do rzeczywistości. To jeszcze z poprzednim filmem powinien być trening. A my tutaj mamy teraz, proszę bardzo, zaczynamy od C F-ów, czyli my sobie zrobimy tak. I pierwszym C F-em, który według mnie powinien dostać wszystko, to jest oczywiście Kylian Mbappe, który no jeszcze mi trochę zajmie, zanim ja go wyszkolę. Dobra, trzy niech dostanie, to może przynajmniej ten jeden level pójdzie do góry. No nie, nawet ten jeden level nie pójdzie do góry. Masakra. Masakra. No dobra, second strikerów lecimy. Do second strikerów to tutaj miałbym małe zastrzeżenia, ale chyba najlepiej jest inwestować w tego pana. Bo on też się sprawdza jako ten taki podający. No, chociaż te trzysta trzydzieści sześć. No i right wingów. I kogo ja tutaj z right wingów mam podszkolić? Tutaj wszystko jest full praktycznie. Malcolm można jeszcze spróbować coś z niego wyciągnąć. Z Pepe można jeszcze spróbować coś wyciągnąć. Później to już się dziewięćdziesiątki zaczynają, to nawet nie są warte uwagi. A może tego Bale'a? Może tego Bale'a? Nie, dobra, Malcolma, bo Malcolm taki jest. Tu jeszcze mu sporo zostało. Pepe ma dziesięć leveli, a Malcolm ma jeszcze jedenaście leveli. No dobra, to niech będzie ten Malcolm. Malcolm i Malcolm dostanie jeszcze trenera specjalnego. Yeah. Lecimy z tym koksem, jest trenerek specjalny, pyk. dwadzieścia, dwudziesty szósty level dalej jak był, tak jest.
No dobra, a left wingi? Left wingi. Kto, kogo tutaj lewego? O, może Neymara? Nie, Sane. No tak, ten Sane mnie bardzo interesował. Znaczy Mane, przepraszam. Nie Sane, tylko Mane. Mane, i, ale tutaj jeszcze o, Sterling jest fajny, Sane jest fajny, który w ogóle nawet nimi nie grałem, a to są naprawdę bardzo, bardzo dobre trafy. Szkoda, no szkoda, szkoda. Son Heung-min jest też dobrym trafem. No dobra, lecimy w tego Sane, bo on... Mane, przepraszam. A, no to i tak, i tak dwóch to nie ma co. Chociaż jeden level do góry. O, i dziewięćdziesiąt siedem się zrobiło. No i git. I o to chodzi, pany. I o to pany chodzi. Dobra, lecimy do A M F-a. I A M F to chyba tutaj nie muszę z nikim dyskutować na żaden temat z was, chłopaki, bo to chyba jest zbyt oczywiste, kto dostanie tego A M F-a. Całe szkolenie, bo to tu jest tylko jedna słuszna opcja. No i tak też się stanie. Tak też się stanie. cztery tysiące dosyć sporo, dosyć sporo się udało uzyskać. No i tutaj jest też kolejna opcja, która nie podlega dyskusji. Myślę. Chociaż może ten Dudu, bo ten Dudu mi tak mi... On, dobra, tego Dudu. Niech będzie ten Dudu. O, i, o proszę bardzo. Jest levelek do góry. Jest zawsze coś, zawsze coś. A lewy, lewy? Jest jakiś lewy? O, są jakieś left midfieldy. Kogo tutaj na left midfield? Chyba tego Asensio dalej ciśniemy, bo to on coś tam może powyżej dziewięćdziesięciu wskoczyć. No i jest, chociaż jeden level. No i dobra, szesnaście leveli do góry jeszcze zostało, nieźle. Ech, i tu się zaczyna zginać dziób pingwina, bo kogo podszkolić bardziej? Bentancur już jest full. Guendouzi jest jeszcze. I teraz tak, Scholes ma dwadzieścia. Gdzie jest ten? O! Elmas. Dobra, idziemy w tego Elmasa.
Jeszcze tam tak, tak, tak i tak. I niech będzie. Dobrze. Uuu, coś nawet bardzo dobrze poszło. Z takich, z czegoś takiego aż dwa levele, no to ładnie, bardzo ładnie. No dobra, i D M F. I teraz tutaj na D M F-ie myślałem o tym Pirlo. A szczerze mówiąc, trzeba dalej iść w tego Vieirę i go szkolić i szkolić. Bo reszta tak naprawdę to Barrios jeszcze jest dobry. Ale niech będzie ten Vieira. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nawet jeden level nie wyszedł. Szkoda. Szkoda. No a right backi. Idziemy w tego Dumfriesa, bo on jakoś ładnie tutaj zawsze się prezentował. A left back? Z left backów. Może tego Robertsona? Niech on już osiągnie ten swój wyższy poziom. No i dobra. Uuu, dwanaście tysięcy. Jeden poziom poszedł do góry. Nieźle. pięć leveli mu zostało. No i tutaj to chyba nie muszę mówić, komu dajemy. To jest zbyt oczywiste. Jest tylko jeden słuszny. No, zapomniałem o tym. Dobra, niech będzie. Nie, może nie. Dobra. Uuu, tu coś czuję, że będzie... O Jezu, co to było? Chociaż dziewięć tysięcy było. Central Midfield. Wrócimy się tutaj. Tym razem nie Elmas, a Guendouzi. Na dużo raczej bym nie liczył, ale jest już mniej niż dziesięć tysięcy punktów do zdobycia. Teraz golkiperzy. I golkiper pierwszy, który pójdzie mi na ostrzał i który już chce mieć go całkowicie wyszkolonego, to oczywiście jest ten pan. Tak, to jest ten pan.
No i temu panu wystarczyło dwaj badziewiarze osiągnąć full. Jest już dobrze. Teraz co? W kogo? Ten Navas tutaj dobrze jakoś się sprawował. A może Wojtka podrasować? Dajemy szansę Neuerowi. Jest szesnasty level. No i już jest. Uff. No, zrobiła się różnica i to dobra. Cztery levele, ten ma dwa levele. Dobra, to by było na tyle, moi drodzy, jeżeli chodzi o szkolenie zawodników. Już mi zostali ta special trainerzy tylko. Tak więc dziękuję wam za uwagę. No i mam nadzieję, że wam się podobało, więc zasubskrybujcie mój kanał i zostawcie łapkę w górę. Wielkie dzięki, cześć, trzymajcie się.